Siemaneczko, z tej strony Maciey 951. Jest to już drugi odcinek, proszę Państwa, 1 na 1 z Aszolkiem.
Dobry gust, przyjacielu.
No, w ostatnim odcinku graliśmy na Ascencie.
To ja. Cześć.
No, super. W ostatnim odcinku graliśmy na Ascencie, dzisiaj sobie zagramy na Heavenie.
<laughs>
Dobra. Oczywiście zostawcie suba i łapkę w górę. Wpadajcie na kanał Aszolka, który będzie zlinkowany w opisie.
U mnie też, u mnie też. Link w opisie.
Dokładnie tak. Weź mi przypomnij, jak to będę wstawiał.
To nie tak, że...
<laughs>
<laughs> Co? Co?
Weź mi przypomnij, jak ja będę
Samo tobie.
Nie podobają mi się te zmiany.
wstawiał. Dobra, na którego bombsite'a gramy?
Okej. No a.
Okej.
I nie obchodzimy go od B.
Możemy wchodzić? Okej. Czyli tylko od longa albo od shorta mogę wchodzić, rozumiem.
Możesz wyjść? Tak, tak.
Gramy na plantowanie spajka, czy nie? Ostatnio nie graliśmy.
Nie ma.
To może zatrzymajmy tak, jak było.
Co? Co tego?
No, jeszcze raz.
Nie. A co?
Co? Słychać to, co było w tle teraz?
A... <laughs>
Było to słychać? Dobra. Dobra, widzowie, zaczynamy grę.
Nie mogę.
Ja sobie tutaj na spokojnie wejdę.
Szczam się zaraz.
<laughs> Ale to słyszałeś?
O, ja tego nie sprzątam.
Oj.
Mam laga z RFS-u.
Dobra, to na spokojnie, na spokojnie. Oj, oj. Widzę, że ci tam ping na imprezie jakieś.
Jesteśmy coraz bliżej.
I skaczę sobie.
No bo mi się akurat pobiera, bo mi się teraz pobiera film, który ma 1 i 1, ma 1 giga.
No nie. <laughs> O Jezus Maria. Sporo.
Czekaj, już się pobiera, czekaj, 5 sekund. 3, 4, 2, 1.
Dobra, to ja wywalam tego spajka w rogu, tutaj sobie go rzucę, o.
Dobra.
Spike jest tutaj. Przestańcie się we mnie wpatrywać i skupcie się.
Siadł! Gdzie zdążę kupić? Aha!
Niespodzianka.
Dobra. Już mi się nic nie pobiera.
Dobra, widzowie, wejdziemy sobie teraz od tej strony. Oczywiście tak samo jak wcześniej. Nie wyszło.
Szkoda, że polegliście.
No co jest? Daj mi nie zadziałało!
Wszystko wyszło oczywiście. Oczywiście, że wszystko wyszło. <laughs> Nie no, tak serio chciałem postawić tutaj od razu na górze tego telefonu
Jeśli tutaj.
Dobra, dobra, cmoknij mnie, dobra, cmoknij mnie w 4 litery.
i niestety. No i kto do mnie pisze teraz? Czekaj.
Twoja mama.
Znowu.
Mesdames, messieurs,
Pat, śmieszny jesteś.
Jak ty mówisz na wrogów?
zapomnieliśmy Spike'a.
Jak się na wrogu mówisz?
Co? Co?
To mówiłeś, ja cię teraz słyszałem na czacie. Teraz mnie słyszysz?
Kto będzie pierwszy?
O! No bo ja mówiłem na czacie głosowo.
Słyszysz mnie teraz?
Słyszę cię teraz, dobra, cich, cich.
No to prawda.
To dobre miejsce.
Nie krzycz.
Okej. A ty mądre smoki dajesz.
Dzięki.
A zamiast sobie zasmokować całą drogę, smokujesz sobie tylko do ścianę.
Przeprosiłbym ich, ale niestety są martwi.
Tutaj.
Tutaj. Z pewnością stać ich na więcej.
Dobra. W sumie to tak, że wrzucę nasze Discordy do opisu i mój oraz Aszolka.
Jego. Mój jest tylko dla graczy 5M, a
Powinniśmy zabrać z nami Spike'a.
No, jeżeli właśnie gracie.
oczywiście mój serwer startuje już. Cicho, ja mówię!
Dobra, no to powiedz.
Serwer startuje 26 listopada 2022, nie trzeciego roku.
<laughs>
Tak, jest bardzo drogi.
Bawcie się dobrze.
No, więc zapraszamy.
Ej, ten chłop, pamiętasz tego chłopa, co go trollowaliśmy? Tego ten?
Ojeju.
Z jego
Idealnie.
Chłopie.
twarzą? On mnie prosi o dołączenie.
To odmawiaj. Bo to jest nasz odcinek, nie będziemy tylko trollowanie i trollowanie do ciebie.
Wycelujcie i strzelajcie. Bez zbędnych komplikacji.
Jeżeli oczywiście lubicie oglądać filmy na przykład z graczy na Valorant, to zapraszamy na kanał Aszolka, który właśnie będzie w opisie.
Mesdames, messieurs, zapomnieliśmy Spike'a.
Tam się pewnie takich parę odcinków odklejonych pojawi.
Jeden, a nie, dwa, dwa, dwa. Jeden z tym motywacją i z tym chłopem chyba.
Bon chance, mes amis.
Nie wiem, nie chce mi się tego montować. Tak szczerze, nie chce mi się wycinać dużo rzeczy.
Nie montuję tego.
Ale nie chcę, żeby było widać, nie?
Niespodzianka.
Jego ryja. Coś się bawi?
To ty chłop. Przypominam sobie ciągle o nim.
Chłop się mnie pyta, czy zagramy razem. Czekaj!
Nie, nie, nie zagramy.
Tam są.
O Jezus.
Doskonale.
Gdzie jesteś?
Ach, żałuję, że nie mogliśmy dojść do...
Dupie, wiedziałem, usłyszałem, widziałem!
Jeszcze nie gotowi.
<laughs>
Ty rudy jesteś!
Nasi nowi znajomi nie są zbyt przyjaźni.
O Jezu.
Rudy jesteś.
Fajne to było zagranie. Ale ja wiedziałem, że ty usłyszysz, ja to specjalnie zrobiłem.
Powinniśmy zabrać z nami Spike'a.
Ty rudy jesteś, nie?
Jeszcze jak.
Nawet się nie odzywaj do mnie.
<laughs> Chłopie, to jest poświęcenie, ja ci normalnie kanał promuję, a i tak pewnie nikt nie wbije.
Do dzieła.
Chłopie, tyle osób normalnie wbiło z moich filmów na mojego Discorda, że to jest hit.
To graniczy z słowem.
Całe pewnie jakieś jeden.
To dobre miejsce.
W sumie mogliśmy zagrać Jett na Jett, albo Chamber na Chambera, czy coś.
Mam ich. Czas na przerwę.
No nie! Ta gra jest inna! Ta gra jest inna po prostu! Wiedzą, że się dzieje, panie to ma.
Jeszcze raz?
Nie zrozumcie źle mego uśmiechu.
Jeszcze mojego skina wziął.
No,
Abym
Traktuję to bardzo
teraz będę silniejszy.
cię w dupę kopnął.
poważnie.
No, głupszy będziesz.
<laughs>
Widzowie, posłuchajcie tego drag clicka, ile go będziecie słyszeć.
Mesdames, messieurs, zapomnieliśmy Spike'a.
Słychać, słychać. Czekaj, drag click to był jaki? Boże, tyle tych kliknięć było.
<laughs>
Co? Bawi cię coś?
Nie.
Idealnie.
Abym ci do dupy nakopał, nie?
Spodziewam się. To jest nie dziwne.
Zobaczymy w poniedziałek.
On mi grozi. <laughs> Nie, nie mogę. Gdzie ty jesteś? Bo, ale mam cela. Ło!
Oszczędnie.
Chłopie, odwal.
A! A, co to było? Co to było?
Chłopie, ty to zobaczysz na filmie.
Ja w smoku byłem!
Ci nieznajomi chcą mojej śmierci.
Chłopie, ty to zobaczysz na filmie, ja strzelałem w tego smoka randomowo.
Eh bien, nie tylko oni.
Ja strzelam, ale ja jestem kozakiem, nie?
No chłopie.
Czekaj, czekaj, bo muszę zobaczyć wykres na mikrofonie, aż lata ten.
Powinniśmy zabrać z nami Spike'a.
Ej, mój wskakuje do czerwonej linii.
Mój też. W sensie twój u mnie.
<laughs> Ciekawe dlaczego.
<laughs> Ale dlaczego, nie?
<laughs> No nie wiem, to jakiś dziwny jesteś. Lecimy.
Powinno zadziałać.
No. <laughs> Co ty robisz tam?
A ty...
To normalnie latasz normalnie se.
Przeprosiłbym ich, ale niestety są martwi.
Boże! Ten działa.
Jeszcze raz?
<laughs>
<laughs> Możesz powtórzyć?
Którą spluwę by tu wybrać?
Bo mógł powtórzyć?
Tutaj.
Nie, nie mógł.
Czekaj. Ej, spróbuję tam rzucić tego spajka. To odwalam właśnie.
Kto będzie pierwszy? Niespodzianka.
Ja to mam dobry pomysł. Nie ograsz mnie.
Gotowe.
Siema.
Mam coś.
Miał nie być na B.
Żałuję, że nie mogliśmy dojść do porozumienia.
Miało nie być.
Wiem, ale jestem ciekawy, jak byś zareagował.
Jeden pocisk na każdego wroga chyba wystarczy.
No to ja też ci będę teraz palił B.
Dlatego nawet się nie starałem. Nie, nie wolno! Nie wolno.
Ha? No.
Mesdames, messieurs,
Mi nie wolno.
Widzisz?
zapomnieliśmy Spajka.
Paj, zaraz cię będę nokautował.
Mi nie wolno, bo ty jesteś inny.
Dobra, nie żartuję. Ja jestem, nie wiem.
To dobre miejsce.
Już teraz?
Ale ten smoke był piękny, <laughs> co?
No.
To był piękny smoke.
Ja mam zbyt mały czas reakcji, tak mi się wydaje trochę.
Przestańcie się we mnie wpatrywać i skupcie się.
Chociaż wcale tak nie jest, nie no, wcale tak nie jest.
Trzeba, bo mnie dupa już boli. Dobra, w dupę mnie smoknij, dobra.
Okej. O.
Czas na przerwę.
Słyszałem, ale ten celownik jest do dupy.
Mi się nie dobrze gra.
Doskonale. Dobór broni jest bardzo osobisty, prawda?
W dupę mnie cmoknij teraz. Się przejdę tam.
Wiele mówi o człowieku.
Nie wiem, jak miałem pistoleciki, to mi jakoś lepiej wychodzi.
Powinniśmy zabrać z nami Spajka.
Inna gra po prostu. To jest inny rodzaj tej.
8, 2.
Mhm.
A ile tam już jest tego nagrania?
8-4 może, co? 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 To gówno cię to obchodzi.
11 minut jest już nagrania. Nie, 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 ja tylko patrzyłem już tu, jak to
No.
Do dzieła.
No.
wygląda z rundami.
11 minut 10 sekund.
Dokładnie, u mnie też. Kurde. Ej, no co jest? O!
Czy ja się będę...
Dlaczego ja miałem 2000 pingu?
<laughs> Ja nie wiem.
Ty to widziałeś?
Ale...
Chłopie, ja miałem
Ostatnia runda połowy. Kupcie najlepsze bronie, na
Zobaczysz, jak to u mnie
2158 pingu.
jakie was stać.
wyglądało. Ej, zobaczysz, jak to u mnie wyglądało.
Chłopie, ja miałem 2158 pingu.
Ale u mnie to śmiesznie wyglądało. I ten twój krzyk, ło!
Ło. Co tu się stanęło? Panie. To by tam wchodziło, jakbym tutaj postawił. Kurde, ale nie zrobię tego.
Gotowe.
Postawię.
Dobra, łeb, łeb!
Już są martwi!
Jesteś gównem totalnym, fatalnym. <laughs>
Tak mnie to bawi zawsze. Nie!
What the fuck? Where are you?
Zejdźcie mi z drogi!
Gdzie jesteś, boci?
Teleport gotowy.
Śmieszny jesteś.
Teleport gotowy.
Gdzie jesteś, bociku? Ja wiem, gdzie jesteś, bo widziałem.
Po teleporcie.
Gdzie jesteś, bociku?
Szkoda, że polegliście, ale w sumie nie jesteście częścią mojego
A ty jesteś gównianem, nie?
Nie.
planu.
Ale ty jesteś takim gównem. Ty jesteś takim gównem.
Zamiana stron.
I teraz wchodzimy od C.
Sprawdźmy, co tym razem dla nas szykują.
Okej.
Bo zamiana stron to idziemy od C.
Okej. W sensie jakby, że wchodzimy na A i wchodzimy od innych bombsite'ów, czy tylko...
A ty jesteś gównem. Nie! Idziemy na C.
Okej. Wiesz, na C mi jest łatwiej, nie?
Ty jesteś ułom, nie? Teraz idziemy na C.
No teraz tak powiedziesz, no to nie, to jednak nie chcę.
Idealnie.
<laughs>
Niespodzianka.
Mam tak zrobić, czy musiałem tak zrobić?
Nie, nie, nie. <laughs> Tak myślałem, że tak zrobisz. Ale możesz wchodzić tylko od longa, czy od double doorsów też?
Okej. Od dwóch stron.
Okej. Tylko,
Doskonale.
Od dwóch stron.
ej, a tam na plecy możesz wchodzić, czy nie? Tam od spawna bardziej.
Myślę, że tak.
To weź tam mnie nie <laughs> nazywaj, już się boję powoli.
<laughs>
Od której strony wchodzisz? O, ja już wiem!
Słuchaj.
Ja już chłopie wiem, gdzie ty jesteś. <laughs> Ja nie mogę!
A!
Jezus!
Ale to było gówniane!
<laughs> Wybacz, nie mogłem się powstrzymać.
Jezus Maria.
Zaufajcie mi, popełnią błędy, a gdy do tego dojdzie, wykorzystamy to.
Ale ja chłopie chyba w ciebie z pięciu kos nie trafiłem. Chłopie, ja w ciebie chyba z 4 czy 5 kos nie trafiłem.
Dobra! Smoki! Poliżesz zaraz. Ale to było suche, nie? To tak gówniane. Jesteś takim gównem, walo.
To dobre miejsce.
Ni, ni, nig, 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 ni.
Boże, nie patrzę zawsze takie teksty.
Powinno zadziałać.
Nie, nie, nie.
<clears throat> Ja nie, jak tak.
Jak to? O.
Tutaj.
Jak tam? Żyję?
Mam ich.
Bra!
Ja mogę wiedzieć, co ty robisz?
<laughs> Jakieś gówno mnie spowolniło. <laughs>
Ale ty jakie?
Teleport gotowy.
Jak?
O!
Nie, no nie, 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 nie!
Nie!
<laughs> Wybacz, nie mogłem się powstrzymać.
Wstaję, wychodzę.
Te bronie są niezłe, ale wezmę też swoje
Ja chłopie taką serię nie trafiłem.
Jesteś inny, widzowie!
własne. Bez obrażeń.
On jest inny. Ja teraz idę kucać, nie? Ja teraz kucam.
Kucanie jest gorsze, imo.
Mówię w prawdziwym życiu.
Idealnie.
Teraz na kucąco.
Ty, okej. Dobra, ja sobie zrobię tak.
Brawo.
Stawię sobie to tutaj.
Poza zasięgiem.
O nie, to jest poza zasięgiem już.
Gotowe.
Przewalone. Lekko. Bo ja teraz mam niedobrą pozycję, bo za daleko postawiłem sobie teleporter. A ty kurde teraz za dużo wiesz.
Tego możesz wziąć.
Przez to, że ja ci to powiedziałem. Czemu ja strzelam?
Co?
Czemu ja strzelam?
No nie! He, he! No ty jesteś pusty! Widzowie, ale ja nie widziałem twojego teleporta drugiego. What the fuck? Jestem w dupę skądś. Co się stało?
A, o, ja tego nie sprzątam.
Wiesz, gdzie miałem teleporta? Tutaj za ściankami miałem teleporta.
Tutaj. Tutaj.
Punkt meczowy.
I że, a ty to w ogóle widziałeś, jak tego?
To już zdecydowanie za długo.
Jakby, ty jak umierasz, to możesz mnie obserwować, czy jakby tylko osoby ze swojej drużyny albo swoje ciało, tak jakby, jak to działa, bo w sumie to nie wiem. Halo?
Niespodzianka.
Ale się.
Okej. To za problem. Ty. <laughs>
<laughs> Nie.
Doskonale.
A to było.
Jak tam gdzie wchodzisz?
Gdzie to wchodzi?
Jeszcze raz?
<laughs> Gówno cię to obchodzi.
Ta?
Po teleporcie.
O nie, tak się nie bawimy.
Już wiesz gdzie. <laughs> Ja nie.
Tak to nie.
A! A!
Tam są.
No nie chcę cię udusić!
<laughs>
Czekaj, bo na stopingu 1200, 200, 1000.
Dobra, dam ci tę chwilę.
O! Żałuję, że nie mogliśmy dojść do porozumienia.
O, ale headshot. Dobra, więc to było na tyle, widzowie. Kanał Aszolka zostanie podlinkowany w opisie.
Staliście mi na drodze. To było nieuniknione.
Więc no, zostawcie sobie łapkę w górę. Siema, pozdrawiam się.
Jesteś pusty.
<laughs> Chyba.